Cześć! Czas na kolejny wiedzowy materiał na kanale Questusa. Dziś opowiemy Wam nieco o marketingu sensorycznym i pokażemy, w jaki sposób można rozbudzić zmysły klienta. Z filmu dowiecie się m.in. czym jest marketing sensoryczny, jakie są jego cele i jak wpływa na nasze zmysły i decyzje zakupowe oraz czy marketing sensoryczny sprawdza się jedynie w sprzedaży. A jeśli chcecie dowiedzieć się więcej o pozytywnym wzmacnianiu decyzji zakupowych oraz pogłębić wiedzę na tematy związane z kształtowaniem dobrych doświadczeń klientów na każdym etapie Customer Journey, zapiszcie się na nasz kurs Digital Customer Experience akredytowany przez The Chartered Institute of Marketing. Mamy dla Was 5% zniżki na hasło YouTube. Więcej informacji znajdziecie w opisie pod tym filmem. Czekamy na Was. Zacznijmy od tego, czym jest marketing sensoryczny. To formy promowania produktów lub usług, które wpływają na podświadomość, generują pozytywne doświadczenia oraz wywołują emocje uruchamiające w umyśle klienta proces decyzyjny. Marketing sensoryczny angażuje zmysły wzroku, słuchu, węchu, dotyku i smaku, dlatego określany jest również mianem marketingu zmysłów lub marketingu pięciu zmysłów. Za jego pomocą możecie zaprojektować dla swoich klientów niezapomniane doświadczenia. Jakie są cele marketingu sensorycznego? To głównie zwiększenie świadomości marki, wyróżnienie marki na tle innych, przywiązanie klienta do marki, wywołanie decyzji zakupowej i wpływ na jej powtarzalność. Omówmy teraz poszczególne rodzaje marketingu sensorycznego, a zacznijmy od aroma marketingu, czyli marketingu zapachowego, który oddziałuje na nasz węch. Pewnie pamiętacie zapach szarlotki babci lub barszczu rozlewanego przy wigilijnym stole. Zapachy przywołują dobre wspomnienia i między innymi z tego faktu korzysta marketing sensoryczny. Przyjemna woń wpływa na pozytywną atmosferę i zwiększa przyjemność zakupów. Przykładem może być zapach pieczywa rozpylany w piekarni lub aromat olejku unoszący się w butiku z ubraniami. Przejdźmy do zmysłu wzroku. Aby małe zainteresowanie klienta zamienić w lojalność i powtarzalne wybieranie waszego produktu, zachwyćcie go nietuzinkowym pomysłem na opakowanie lub zaskoczcie niebanalnym designem. Ciekawy design to również możliwość na kreowanie pożądanego wizerunku marki. Dobrze dobrane kolory i unikanie kiczu potęgują motywację do zakupów u miłośników dobrego stylu. Kolejny element marketingu sensorycznego to oddziaływanie na słuch. Audiomarketing rozwija się dynamicznie, a badania dowodzą, że zmiana naszego nastroju aż w 65% zależy od dźwięków. Przykłady działań, które wpływają na zmysł słuchu to Jingle w podcaście lub radiu, relaksacyjna muzyka w czasie czekania na połączenie telefoniczne, powtarzalna melodia w sklepie z ubraniami. Wiecie, że wolne i spokojne dźwięki zwiększają emocjonalne sprzężenie zwrotne i sprawiają, że czas oczekiwania może wydawać się nieco krótszy niż w rzeczywistości? Czas na zmysł numer 4, czyli dotyk. U klienta, który ma możliwość podtrzymania i dotknięcia produktu, wytwarza się nieświadome przywiązanie emocjonalne. Dotyk w połączeniu z zaangażowaniem zmysłu wzroku podnosi atrakcyjność produktów. Ten zmysł ma znaczenie m.in. wtedy, kiedy wybieramy ubrania lub sprzęt RTV. Ciekawym pomysłem na skorzystanie z tego elementu marketingu sensorycznego jest również umieszczenie kawałka tkaniny na butelkach perfum. I ostatni, lecz równie ważny, smak. Wiadomo, że powinien być wyjątkowy i trudny do powtórzenia. Wartą uwagi formą oddziaływania na ten zmysł jest zapraszanie klientów do głosowania na ulubiony smak lub wprowadzanie na rynek edycji limitowanych produktów. Taki zabieg stwarza nastrój oczekiwania na kolejne i motywuje do szybkich zakupów. Choć ten zmysł kojarzy się głównie z branżą gastronomiczną i spożywczą, można z sukcesami wykorzystywać go wszędzie. Fajne przykłady to restauracja w sklepie IKEA lub dodawanie do książkowych wysyłek cukierków. Czy z marketingu sensorycznego mogą skorzystać także specjaliści od HR-u? Oczywiście, że tak. Okazuje się, że umiejętne wykorzystanie marketingu sensorycznego może skutecznie zmotywować pracowników. Dobrze dobrana muzyka, przyjemny zapach czy przestrzeń urządzona w niebanalny sposób zwiększają nie tylko motywację do przychodzenia do biura, ale także efektywność wykonywanych zadań. To już wszystko w dzisiejszym materiale. Co warto zapamiętać z dzisiejszego filmu? Marketing sensoryczny to formy promowania usług lub produktów, które wpływają na podświadomość i wywołują emocje uruchamiające w umysłach klientów proces decyzyjny. Marketing sensoryczny określany jest również mianem marketingu pięciu zmysłów, bo angażuje zmysły wzroku, słuchu, węchu, dotyku i smaku. Umiejętne wykorzystanie marketingu sensorycznego może pozytywnie wpłynąć nie tylko na sprzedaż, ale również na dobry nastrój i motywację osób z Twojego zespołu. Możesz podesłać link do tego filmu osobie zajmującej się HR-em i zainspirować ją do jakiegoś nowego, kreatywnego działania. Życzymy Wam sukcesów w rozbudzaniu każdego z pięciu zmysłów u Waszych klientów, a także pracowników. Trzymamy kciuki za nietuzinkowe działania zmysłowe. Nie zapomnijcie zasubskrybować naszego kanału i podzielić się filmem z przyjaciółmi. Do zobaczenia przy kolejnej porcji wiedzy. Cześć!